Witajcie! Dziś przeniesiemy się w podróż do świata największych, najbardziej ambitnych i zarazem niezrealizowanych projektów pojazdów pancernych drugiej wojny światowej. Od gigantycznych czołgów, aż po futurystyczne koncepcje, które nigdy nie opuściły szkicownika. W tym materiale pokażemy Wam sześć projektów, które w teorii mogły zmienić oblicze pola bitwy, ale w praktyce pozostały jedynie legendą. Jesteście gotowi? Nie zapomnijcie dać lajka i komentarza dla lepszych zasięgów. Zaczynajmy. Miejsce numer sześć. T O G dwa. To brytyjski superciężki czołg eksperymentalny opracowany w czasie drugiej wojny światowej w ramach programu mającego na celu stworzenie pojazdu zdolnego do walki w trudnym, błotnistym i zniszczonym terenie europejskim, typowym dla frontu zachodniego. Nazwa T O G pochodzi od inicjałów grupy projektowej The Old Gang, w skład której wchodzili doświadczeni konstruktorzy z czasów pierwszej wojny światowej, stąd specyficzny wygląd i koncepcja pojazdu. T O G wyróżniał się przede wszystkim olbrzymimi rozmiarami i masą, która wynosiła około osiemdziesiąt ton, co czyniło go jednym z największych czołgów brytyjskich. Kadłub był bardzo wydłużony i niski, zaprojektowany z myślą o pokonywaniu trudnego terenu, rowów i przeszkód. W standardowym projekcie załoga miała liczyć sześć osób, w tym dowódcę, kierowcę, działo nowego, celowniczego oraz kilku ładowniczych i radiotelegrafistę. Uzbrojenie główne T O G dwa miało obejmować działo kalibru dziewięćdziesiąt cztery milimetry. Pancerz kadłuba był stosunkowo gruby, sięgający ponad sześćdziesiąt milimetrów w kluczowych miejscach, co zapewniało ochronę przed większością ówczesnej broni przeciwpancernej. Napęd oparto na silniku diesla, który pozwalał osiągać prędkość maksymalną około trzynastu kilometrów na godzinę, co było wynikiem typowym dla tego typu superciężkich pojazdów, ale mocno ograniczało mobilność na polu walki. T O G dwa nigdy nie wszedł do produkcji seryjnej, powstał tylko jeden prototyp, który służył głównie do testów terenowych i konstrukcyjnych. Projekt ten stał się symbolem brytyjskiej próby pogodzenia doświadczeń z pierwszej wojny światowej z wymaganiami nowoczesnego pola bitwy, ale w praktyce okazał się zbyt masywny i powolny, aby był użyteczny w dynamicznych działaniach wojennych. Dziś T O G dwa pozostaje jednym z najbardziej znanych brytyjskich eksperymentalnych czołgów, często wspominanym jako przykład olbrzyma, który nigdy nie wyszedł na front, a jego nietypowy, nieco archaiczny wygląd wciąż fascynuje historyków i pasjonatów broni pancernej. Miejsce numer pięć. K W pięć. To radziecki, superciężki czołg eksperymentalny opracowany w latach czterdziestych dwudziestego wieku w ramach serii czołgów Kliment Woroszyłow.
Był to projekt mający na celu stworzenie wyjątkowo masywnego i potężnie opancerzonego pojazdu, który mógłby dominować na polu bitwy w walce z piechotą, artylerią oraz innymi czołgami. Czołg ten nigdy nie wszedł do produkcji seryjnej, a jego konstrukcja pozostała w fazie prototypów. Jednak projekt ten stał się legendą wśród miłośników broni pancernej ze względu na ogromne rozmiary i nietypowe rozwiązania konstrukcyjne. Czołg ten miał ważyć około stu ton, co czyniło go jednym z największych projektów czołgów w historii. Jego kadłub był bardzo masywny i przestronny, przewidziano w nim miejsce dla załogi liczącej nawet osiem osób, w tym dowódcę, kierowcę, celowniczego, działonowego oraz kilku ładowniczych. Artyleria główna K W pięć miała obejmować działo kalibru sto siedem milimetrów, wspomagane przez karabiny maszynowe do obrony przeciwpiechotnej. Pancerz czołgu był bardzo gruby. W najważniejszych partiach kadłuba i wieży przewidziano opancerzenie sięgające ponad sto milimetrów, co teoretycznie zapewniało ochronę przed większością dział używanych w tamtym czasie na froncie. Napęd czołgu oparto na mocnym silniku diesla, jednak ze względu na gigantyczną masę prędkość maksymalna wynosiłaby jedynie około piętnaście kilometrów na godzinę, co ograniczało jego mobilność w dynamicznych warunkach bojowych. Choć czołg ten nigdy nie został ukończony, powstały modele drewniane i metalowe do testów konstrukcyjnych, a jego projekt pozostaje symbolem radzieckich ambicji w dziedzinie superciężkiej broni pancernej. Miejsce numer cztery. Panzerkampfwagen E sto był niemieckim superciężkim czołgiem eksperymentalnym opracowanym w ostatnich latach drugiej wojny światowej w ramach programu Entwicklung, systemu ujednoliconych projektów czołgów mających zastąpić starsze typy Tiger i Panther. E sto miał być najpotężniejszym przedstawicielem tego programu, łącząc olbrzymią siłę ognia, wyjątkową ochronę pancerza i ogromne rozmiary. Projekt zakładał pojazd o masie całkowitej sięgającej około stu dwudziestu ton, co czyniło go jednym z największych czołgów, jakie kiedykolwiek powstały. Kadłub był ogromny, a załoga liczyła sześć osób: dowódcę, kierowcę, celowniczego, działonowego i ładowniczego. Artyleria główna czołgu miała obejmować działo kalibru sto dwadzieścia osiem milimetrów, a w niektórych wersjach planowano nawet kaliber sto siedemdziesiąt milimetrów. Pancerz E sto miał grubość maksymalną dwieście czterdzieści milimetrów w kluczowych partiach kadłuba i wieży, co teoretycznie czyniło go praktycznie nieprzebijalnym dla większości dział przeciwnika w tamtym czasie. Napęd miał stanowić potężny silnik diesla lub benzynowy, zdolny rozwijać moc rzędu ośmiuset koni mechanicznych, co pozwalało osiągać rewelacyjną prędkość maksymalną około czterdziestu kilometrów na godzinę. W praktyce E sto nigdy nie wszedł do produkcji seryjnej. Zbudowano jedynie jeden prototypowy kadłub, który nie został ukończony przed końcem wojny. Po zajęciu Niemiec przez aliantów projekt został przejęty, a prototyp służył jedynie do testów i badań.
Pomimo braku bojowego zastosowania, E sto stał się symbolem niemieckich eksperymentów z superciężkimi czołgami i ekstremalnych prób powiększania pancerza oraz siły ognia w warunkach technologicznych lat czterdziestych. Dziś Panzerkampfwagen E sto jest jednym z najbardziej znanych czołgów, które nigdy nie walczyły, inspirującym historyków i modelarzy, a jego ogromna sylwetka pozostaje symbolem ambicji i ekstremalnych koncepcji niemieckiego przemysłu zbrojeniowego końca drugiej wojny światowej. Miejsce numer trzy. Panzerkampfwagen osiem Maus. Był niemieckim superciężkim czołgiem eksperymentalnym zaprojektowanym pod koniec drugiej wojny światowej jako odpowiedź na rosnące potrzeby frontu w Europie. Był to zarazem największy czołg, jaki kiedykolwiek powstał w formie prototypu. Maus miał masę całkowitą sięgającą około stu osiemdziesięciu ton, co czyniło go prawdziwym pancernym gigantem. Jego kadłub był niezwykle masywny i przestronny, a załoga liczyła sześć osób. Uzbrojenie główne obejmowało działo kalibru sto dwadzieścia osiem lub sto pięćdziesiąt milimetrów, a dodatkowe posiadał działo boczne o kalibrze siedemdziesiąt pięć milimetrów, co czyniło Maus pojazdem praktycznie niepokonanym w bezpośrednim starciu z każdym ówczesnym alianckim czołgiem. Pancerz Maus był bardzo gruby, w najważniejszych partiach osiągał dwieście dwadzieścia milimetrów, zapewniając ochronę przed większością dział artyleryjskich i broni przeciwpancernej dostępnej w czasie wojny. Jego napęd stanowił potężny silnik benzynowy, który mimo ogromnej masy pojazdu pozwalał osiągać prędkość maksymalną około kilkunastu kilometrów na godzinę, co oznaczało, że Maus był powolny, ale praktycznie niezniszczalny w bezpośrednich starciach. W praktyce Maus nigdy nie został użyty bojowo. Zbudowano jedynie dwa prototypy. Choć projekt był technicznie imponujący, jego ogromna masa i ograniczona mobilność uniemożliwiały efektywne zastosowanie na polu walki, zwłaszcza w trudnym terenie i przy potrzebie szybkiego reagowania na zmieniającą się sytuację. Dziś Panzerkampfwagen osiem Maus pozostaje symbolem niemieckich eksperymentów z superciężkimi czołgami i jednej z najbardziej ekstremalnych konstrukcji pancernych drugiej wojny światowej. Jego gigantyczna sylwetka i potężne parametry sprawiają, że Maus wciąż fascynuje historyków na całym świecie jako jeden z tych projektów czołgów, które nigdy nie mogły w pełni zaistnieć na polu bitwy. Miejsce numer dwa. Landkreuzer P tysiąc Ratte. To jeden z najbardziej ekstremalnych projektów niemieckiej broni pancernej okresu drugiej wojny światowej, który do dziś funkcjonuje bardziej jako symbol megalomanii i propagandowych ambicji trzeciej Rzeszy niż realny projekt bojowy. Koncepcja ta zakładała stworzenie gigantycznego krążownika lądowego, zdolnego do niszczenia umocnień, miast i całych pozycji wroga przy użyciu uzbrojenia porównywalnego z tym, jakie stosowano na największych okrętach wojennych. Projekt ten miał osiągać masę około tysiąca ton, co czyniłoby go największym pojazdem gąsienicowym, jaki kiedykolwiek zaprojektowano. Kadłub miał być ogromny, wielopoziomowy i przypominać konstrukcję okrętu wojennego osadzoną na gąsienicach.
Załoga miała liczyć ponad dwadzieścia osób, w tym dowódców, mechaników, obsługę uzbrojenia oraz personel techniczny. Planowane uzbrojenie główne Ratte było bezprecedensowe. Projekt przewidywał montaż dwóch dział kalibru dwieście osiemdziesiąt milimetrów, identycznych z tymi stosowanymi na niemieckich pancernikach, co pozwalałoby prowadzić ostrzał celów oddalonych o kilkadziesiąt kilometrów. Uzbrojenie dodatkowe miało obejmować mniejsze działa artyleryjskie oraz liczne zestawy przeciwlotnicze przeznaczone do obrony przed samolotami. Opancerzenie Ratte miało być równie imponujące. W najważniejszych partiach zakładano pancerz o grubości sięgającej trzystu sześćdziesięciu milimetrów, co czyniłoby pojazd praktycznie odpornym na większość dostępnej wówczas broni przeciwpancernej. Napęd miały zapewniać potężne silniki okrętowe, jednak mimo ogromnej mocy prędkość maksymalna miała wynosić jedynie około trzynastu kilometrów na godzinę, a realna mobilność w terenie byłaby bardzo ograniczona. Projekt Ratte nigdy nie wyszedł poza fazę koncepcji i wstępnych szkiców. Już na etapie planowania stało się jasne, że pojazd tej wielkości byłby niezwykle trudny w produkcji, transporcie i utrzymaniu, a jego ogromne rozmiary czyniłyby go łatwym celem dla lotnictwa. Ostatecznie projekt został anulowany, zanim podjęto jakiekolwiek realne prace konstrukcyjne. Miejsce numer jeden. Landkreuzer P tysiąc pięćset Monster to jeden z najbardziej skrajnych i niemal absurdalnych projektów niemieckiej broni z okresu drugiej wojny światowej, który do dziś uznawany jest za czysto teoretyczną koncepcję, nigdy nie nadającą się do realizacji. Projekt ten był rozwinięciem idei krążowników lądowych i stanowił jeszcze bardziej radykalną wizję niż słynny Landkreuzer Ratte. W zamyśle miał to być mobilny punkt artyleryjski zdolny do niszczenia umocnień, miast i całych obszarów frontu z ogromnych odległości. Monster miał osiągać niewyobrażalną masę rzędu tysiąca pięciuset ton, co czyniłoby go największym pojazdem gąsienicowym, jaki kiedykolwiek rozważano w historii wojskowości. Konstrukcja przypominała bardziej platformę artyleryjską niż klasyczny czołg. Kadłub miał być ogromny, niski i wielosekcyjny, z rozbudowaną nadbudową przeznaczoną dla działa i obsługi technicznej. Załoga pojazdu miała liczyć kilkadziesiąt osób, w tym artylerzystów, mechaników, dowódców i personel pomocniczy. Głównym uzbrojeniem projektu Monster miało być potężne działo kolejowe kalibru osiemset milimetrów, identyczne lub bardzo zbliżone do działa Schwerer Gustav, używanego do niszczenia umocnień takich jak forty i bunkry. Oprócz tego planowano montaż uzbrojenia pomocniczego, w tym dział mniejszego kalibru oraz licznych zestawów przeciwlotniczych, mających chronić pojazd przed atakami z powietrza.
Opancerzenie miało zapewniać ochronę przed ostrzałem artyleryjskim i atakami naziemnymi. Jednak nawet bardzo grube płyty pancerne nie rozwiązywały kluczowego problemu gigantycznych rozmiarów i praktycznie zerowej mobilności. Napęd miał opierać się na silnikach okrętowych, lecz mimo ogromnej mocy realna prędkość pojazdu byłaby skrajnie niska, a poruszanie się w terenie, po mostach czy drogach było w praktyce niemożliwe. Projekt Monster nigdy nie wyszedł poza etap koncepcyjny i szkice techniczne. Już na wczesnym etapie zdano sobie sprawę, że pojazd tej wielkości byłby całkowicie niefunkcjonalny, łatwy do zniszczenia przez lotnictwo i niewspółmiernie kosztowny w produkcji oraz utrzymaniu. W rezultacie projekt został szybko anulowany. Dziś Monster funkcjonuje jako symbol najbardziej ekstremalnych i oderwanych od realiów pomysłów niemieckiej myśli wojskowej końca drugiej wojny światowej. Jest często przywoływany jako przykład granicy, za którą ambicja i propaganda całkowicie wyparły praktyczne podejście do prowadzenia nowoczesnej wojny. I to już wszystko w dzisiejszym zestawieniu największych niezrealizowanych projektów pojazdów pancernych drugiej wojny światowej. Dziękujemy, że byliście z nami do samego końca i poświęciliście czas na tę podróż przez historię najbardziej ambitnych, a często wręcz szalonych koncepcji wojskowej inżynierii. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, to naprawdę pomaga w rozwoju kanału. Zasubskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych materiałów o historii broni pancernej i militarnych ciekawostkach. Koniecznie napiszcie też w komentarzu, który z zaprezentowanych projektów zrobił na Was największe wrażenie, albo który Waszym zdaniem miałby jakiekolwiek szanse na realne użycie. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!